Cześć, witam na kanale Typujemy. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji kanału razem z dzwoneczkiem, abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będą się tutaj pojawiały. Zostawcie także łapkę w górę pod tym filmem, aby zwiększyć jego zasięg. Jeszcze na wstępie szybko o promocji i przechodzimy sobie do kuponów. Warunki tej oferty powitalnej są banalnie proste. Jest to zakład z tak zwanym cashbackiem. Wpłacacie pieniądze i stawiacie swój pierwszy kupon. Jeśli wygracie, pieniądze są wasze. Z kolei jeśli przegracie, Betfan odda wam je w formie bonusu i aby je wypłacić, musicie minimum raz obrócić bonusem. Aby maksymalnie wykorzystać tę ofertę, musicie zagrać za 600 zł, choć to i tak nie jest wymagane. Rejestracja jest banalnie prosta, co zresztą widzicie teraz na ekranie. Pamiętajcie, aby w polu, gdzie należy umieścić kod, wpisać typujemy, dzięki czemu oferta zostanie automatycznie aktywowana. Jeśli tego nie zrobicie i przegracie pieniądze, to po prostu je przegracie i nie będziecie mogli ponownie zagrać. Nie przedłużając, przechodzimy do dzisiejszych kuponów. Ok, także ja na dzisiaj przygotowałem sobie dwa kupony związane z meczem Villarrealu z Manchesterem United. W pierwszym kuponie typuję, że obie drużyny strzelą gola i kurs wynosi tutaj 1,86, zaś w drugim typuję, że wygra Villarreal i zdobędzie trofeum, gdzie kurs wynosi 2,84. Jeśli chodzi o pierwszy kupon, za Manchesterem United przemawia większy potencjał kadrowy, ale drużyna w ostatnim czasie nie grała zbyt dobrze, co może nie pozostać bez wpływu na postawę zespołu w tym spotkaniu. Trener Villarrealu doskonale czuje te rozgrywki, które wygrywał 3 razy z rzędu z Sevillą, a jego nowa ekipa mimo bycia underdogiem ma swoje atuty. Villarreal gra bardzo solidnie, a mocna defensywa w połączeniu z bardzo solidną pomocą i wartościowym atakiem z pewnością może sprawić faworytowi duże problemy. Spodziewam się tutaj wyrównanego spotkania, a problemy United z kontuzją Maguire'a powinny dać tutaj duże szanse Villarrealowi na przynajmniej jednego gola. Jeśli zaś chodzi o drugi kupon, średnia forma graczy United w ostatnim czasie jest zastanawiająca. Oczywiście może być efektem mocnego spuszczenia z tonu w lidze, ale z pewnością niepokoi Ole Gunnara Solskjaera, zwłaszcza że rywal to zespół niezwykle solidny, posiadający kilku dobrych atakujących i jest w stanie wygrać z United. Patrząc na kursy, stawiam tutaj na niespodziankę w postaci wygranej Hiszpanów. Kurs na naszym pierwszym kuponie wynosi 1,86, ja tutaj gram za 300 zł, a możliwa wygrana to aż 492 zł. Jeśli zaś chodzi o kurs całkowity na naszym drugim kuponie, to wynosi on 2,84, ja tutaj gram za 300 zł, a możliwa wygrana to aż 750 zł. Jeszcze chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić do rejestracji u Betfana, ponieważ znajdziecie tam naprawdę ciekawe oferty. Jeszcze przed zakończeniem mała informacja o konkursie. Aby wziąć udział w konkursie, musicie wytypować poprawny wynik spotkania oraz minutę pierwszej bramki w meczu Villarrealu z Manchesterem United. Do wygrania jest 30 zł na typowanie w Betfan. Aby wziąć udział w konkursie, musicie zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę pod tym materiałem oraz dołączyć do naszej grupy na Facebooku, do której link znajdziecie w opisie. Komentarze edytowane nie będą oczywiście brane pod uwagę. W dzisiejszym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli się on Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, aby zwiększyć jego zasięg. Zachęcam Was także do subskrypcji kanału razem z dzwoneczkiem, abyście nie przegapili kolejnych materiałów. Zachęcam również bardzo gorąco do dołączenia na naszą grupę na Facebooku, do której link znajdziecie w opisie pod tym filmem. To już na tyle, my widzimy się w kolejnych materiałach, do następnego, no i siema.